Niech Pan obdarzy was swoim pokojem. Psalm 48 rozpoczyna się od hymnu na cześć pewnego miasta. To miasto to Jerozolima. To miasto jest wspaniałe, jest przepiękne. Są w nim jakieś wzgórza, jest w nim jakiś zamek, jest w nim jakaś warownia, jakaś obronna konstrukcja, jakaś forteca. To miasto jest radością całej ziemi. Rabini mówią, że kiedy Pan Bóg stwarzał świat, miał do dyspozycji 10 porcji piękna, ale 9 z nich zostawił Jerozolimie. 90% piękna całego świata znajduje się zatem właśnie tam, w Jerozolimie. To miasto jest piękne, ale ktoś przeciwko temu miastu się buntuje, ktoś chce zaatakować to miasto. Psalm mówi, połączyli się królowie i natarli, połączyli się, zebrali się, jakoś się namówili i teraz chcą uderzyć na Jerozolimę. Dzieje się jednak coś niesamowitego. Zatrzymują się w pół drogi, ponieważ, jak mówi psalm, chwyciło ich drżenie, chwyciło ich jakieś przerażenie. To piękno tego miasta, ta wspaniałość tego miasta napawa ich jakimś lękiem, są sparaliżowani i odstępują od jego bram. I potem psalmista mówi, myśmy już kiedyś słyszeli o tego typu interwencjach Pana Boga, o tego typu działaniach, o tego typu wydarzeniach, że było jakieś oblężenie, było jakieś niebezpieczeństwo, ale wrogowie odstąpili od bram Jerozolimy. Myśmy słyszeli, a teraz zobaczyliśmy. A zatem będziemy teraz rozważać to wydarzenie, którego byliśmy świadkami. I psalmista zaprasza do takiego architektoniczno-teologicznego zaangażowania myśli, pamięci, ale również i całego ciała, bo mówi: chodźmy, obejdźmy to miasto, policzmy jego wieże, sprawdźmy, ile tych baszt tam jest, skalkulujmy to wszystko. Mniej więcej zachowuje się psalmista jak taki jakiś geodeta, jakiś inżynier, jak ktoś, kto chce całe miasto opisać, narysować, zaprojektować na nowo, albo najzwyczajniej w świecie skatalogować i zobaczyć, co tam się w tym mieście wydarzyło. Jakieś wydarzenia, które były udziałem poprzednich pokoleń, teraz są udziałem psalmisty. Może na własne oczy przekonać się, że to, o czym kiedyś opowiadano, naprawdę funkcjonuje. Że Pan w tym mieście okazał się być warownią, on sam okazał być się obroną, która spowodowała, że wrogowie odstąpili od miasta.
Słyszeliśmy, zobaczyliśmy, teraz chcemy to rozważyć. Ale po co to wszystko rozważać? Ano właśnie po to, żeby przekazać to następnym pokoleniom, żeby i one mogły usłyszeć od nas o wielkich dziełach Pana Boga. Psalm jest zatem taką wielką opowieścią o przekazywaniu historii, o przekazywaniu teologii. Są takie rzeczy, które słyszeliśmy, są takie rzeczy, których doświadczyliśmy. To są wszystko rzeczy, które warto rozważyć po to, żeby potem opowiedzieć przyszłym pokoleniom. Ten psalm jest również o miastach, jest o miejscach, w których wydarzają się jakieś Boże historie. Każdy z nas pewnie ma takie miasto, które jest związane z jakąś Bożą historią, z jakąś ważną historią, z jakimś ważnym wydarzeniem w jego życiu. Do tych miast prawdopodobnie jedziemy zupełnie z innym nastawieniem. Przechodzimy przez ulice tych miast zupełnie z innym uczuciem, z innymi emocjami. Kiedy jadę na przykład do Łomży albo do Ostrołęki, drogą na Ostrołękę, to prawdopodobnie nic mi się w sercu nie dzieje. Nie znam tych miast, nic mi się tam w tych miastach nie wydarzyło. Ale kiedy jadę do Krakowa, do Zakopanego, do Gdańska, do Chojnic, do Funki, do Bachorza, do Małych Swornych Gaci, jest taka miejscowość, Małe Sworne Gacie, Park Narodowy Bory Tucholskie, koło Chojnic. Więc kiedy jadę do tych miejscowości, to odżywają emocje, odżywają w pamięci jakieś wyobrażenia, jakieś wydarzenia, które właśnie tam się wydarzyły, których byłem świadkiem, których doświadczyłem. Ten psalm jest również takim podziękowaniem za wszystkie te miasta, nasze miasta, w których doświadczyliśmy Bożej pomocy. Jakie jest Twoje miasto? Jakie jest najważniejsze miasto Twojego życia? Jakie są najważniejsze miasta Twojego życia? Ten psalm 48 zaprasza nas do tego, aby pochwalić Pana Boga w tych miastach. Wielki jest Pan, godzien wszelkiej chwały w mieście Boga naszego. W Warszawie, w Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu, w Rzeszowie. Te miasta są radością dla nas, są radością naszej ziemi. Doświadczyliśmy czegoś, co wcześniej słyszeliśmy, jakiejś Bożej interwencji, o której wcześniej słyszeliśmy. Teraz ją zobaczyliśmy i dlatego możemy ją rozważać po to, aby opowiedzieć ją przyszłym pokoleniom.